Dobry, witam was bardzo serdecznie. Wiecie co? Wezmę sobie tego French Pressa w bezpieczne miejsce, bo znowu, znowu się cały kawał pozalewam. Powiem wam tak, zostało mi mało już umiejętności do rozpoza-, rozdysponowania jako Eevee oraz jako Jacop. Oczywiście nie wszystko będę mógł dodać jako Eevee, ale kurde. I rozumiem, że jak to dodam za sześć, to będę miał wszystko. Okej. To ja mogę teraz udać się na podbijanie. Fabuły nie robimy na razie, bo na razie chcę się jeszcze przyzwyczaić do obecnego sterowania w tej części, ale jesteśmy bardzo blisko. Yy... Jesteśmy na dobrej drodze. I tak sobie pozwolę nazwać materiał. Przy okazji jeszcze dzisiaj będę chciał sobie Shifta nagrać, Need for Speeda albo G T A dwa, tak, bo właśnie tak sobie ostatnio zaplanowałem, że zagram też te stare. Zrobimy to po tym. Naprawdę nie grałem od X lat już w G T A jeden albo dwa. Będzie to bardzo sentymentalna podróż. Nowymi myślami, nadziejami. Tak jak zresztą.
Watch your flank. She's canny. Think you can outrun me? I'll gut you like I'm gonna grind your bones, lady.
Amunicja się przyda, ale chyba nic nie zdobyłem z tego.
Walk on, give a nag.
No tak nie szczególnie za dużo. Figurują jako policja. Dobra. Mogę was pookradać? Mogę. Że warto. Zaraz nie będę miał nic. Dobra. Ławy na zbiru.
Spread out! We need to find the perfect spot to build our stronghold. Scare off anyone who tries to question you or force you from the property. If you need help, call for me.
It is up to us. I told you no one could stop me. Blighters! Show this woman our strength! Stop her!
Ale on zapierdziela.
I told you no one could stop me. Blighters! I told you no one could stop me. I told you no one could stop me. What?
Chodź.
What? Bugger off!
Dziesiąty poziom już.
I'll kill you, I will. Do not get in my way.
Ach.
Quiet down. I said quiet, Mister Bunbury, if that is your real name.
Chyba nie mu nie na rękę, żeby teraz się burzył.
Get me out of here! Help me! I'm being kidnapped!
A w tamtą stronę. Zegarek powiedział mi, że powinienem się przespacerować. Przecież przed chwilą się przespacerowałem całe dziesięć metrów.
Easy now.
A, chyba to ci się nie opłacało.
That was a close one. You've done well. Thank
Bijemy tu niedługo sto procent u tego Friedricha. Chociaż za to jeszcze z jakichś side questów dostałem, nie? <gasps> Takie połacie terenu duże. Chore. Chore. Może tu. Właśnie to jest na tyle spieprzone, że... A pieniądze jeszcze będzie trzeba niedługo wyjąć ze swojej szkatuły. To jest takie spieprzone, że jak sobie tracking ustawiłem teraz, a przetransportuję się w drugie miejsce, to gówno z tego, bo będę musiał to zrobić zaraz. Tak zjebane. Dajcie spokój, jak w ruskim czołgu. Ech. Dobra, zrobimy ze dwa albo trzy i udamy się do... Chociaż wiecie, ja do, do swojego tego pociągu nie chciałem się udawać, póki ja nie osiągnę dziesiątego poziomu, a wydaje mi się, że mogę to osiągnąć naprawdę niebawem.
That's not to say you both.
Pierdoły. Tu będzie dwóch, więc to będzie fajny zasób nożyków albo broni. W sumie żyjemy tak, że tu oni głównie dają mi amunicję. Teraz patrzcie, mamy ile. Odszukaj ochroniarz. Zabij cel z powietrza. No oczywiście, że my tak zawsze robimy.
We can't leave the order, sir. They'll hunt us down.
You'd rather be a slave to them all your life.
This has gone well past the point of...
Że oni będą w pomieszczeniu, tak? Który cel mam zabić? Oba czy jeden z powietrza?
Don't let her escape!
Jeden.
She's insignificant.
Znaczy jeden wystarczy.
Oh, we have a visitor! I'll push my fist down the back of your head.
A to on tu był, to był ten cel. Ukryj legendarnego asasyna. Ja te schematy też mam, mogę sobie przecież te torby kupować jakieś większe, nie? I tam inne pierdóły. I on wiele. sześćdziesiąt metrów.
Patrzcie, jaki wóz strażacki zajebisty. No jakoś to musiało przecież funkcjonować. Żeby się całe miasto nie spaliło. Jak kiedyś na przykład Białystok z drewna się spalił. Czy inne miasta. Drewno, drewno, drewno. Strasznie mam wrażenie, że pobagowana ta gra. Goni mnie pół miasta. Dosłownie. Powiem szczerze, że chyba właśnie te misje z e, polowaniem tych chamów to najmniej lubię.
I don't want to hurt you. Walk.
You a cop or something?
Quiet down, Mister Linton. Hush now.
A lady? I've never fought a lady before. You are here to fight me, are you not?
I'm here to take you to the police.
Let me go and let's have a real tussle, shall we? Turn around and put up your fists. Come on.
Sure, if you'd just come with me first.
Sod it, let's go! Come and get me! Who wants to fight? Come and get me!
Kurde, co tu się dzieje?
Come and get me! Who wants to fight? Come and get me! Come and get me!
Żeby jego nie dziabnąć.
Fight this lady then! Come now! Come on! You I'll grab him from behind!
Nie! Kurde.
Little does she know I still haven't.
Ach. Trzeba było najpierw utorować sobie drogę. Dopiero potem myśleć. I renesans? Jaki Londyn był kiedyś mały. Się później rozrósł. Była mieścina ledwie. York był znaczny. Było dużo więcej miast. Oni nas zabiją zaraz. A nie da się takiego, wiecie, serii zabójstw robić? Prawda? Mamy. Nic nie mamy. Nadal nic nie mamy. Uff. Ale duży park. Ore. Dobra, parę nam jeszcze zostało. Mamy taką opcję. To wiecie, co zrobimy teraz? Pieprzamy stąd do mojego fact trainu. Wow. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. Jest mocno naprawdę.
Ale wbijemy dziesiąty poziom i wtedy fabuła będzie się też łatwiutko robiła.
Seems a letter has come for Jacob.
To nam ile zostało? Sekwencja się. Nie wiem, czy tu mi się nie opłaca mm, po prostu uzupełnić zapasów amunicji i, i tak dalej, nie? Chyba. Ja bym tak raczej zrobił. Zupełnie wszystko. No weźmy. Mapę jakąś kupiłem. Mam sześć tysięcy. Mogę jeszcze ulepszyć jakieś tam gówno na przykład w swoim kurwidołku zwanym Imperium Skokierów.
Seems a letter has come for Jacob.
szesnaście tysięcy to kosztuje. Rabat na bomby. No ja mogłem to najpierw kupić. Wieży na powozach. Tu też ludzie już mi nie zostaje tak wiele. cztery tysiące. Zapasy uzupełnione, więc mogę tutaj uderzyć. Jeszcze w tym odcinku. E, co ostatnio... A, Crasha Bandicoota ostatnio skończyłem całą N. Sane Trilogy i bardzo mi się naprawdę podobała gra. Naprawdę spoko. My? Głowy na zbirów. Tylko czy to nie jest też związane z eskortą? Znaczy porwaniem po prostu, z zapakowaniem do worka jak kota? No chyba tak. To mi się wydawało. A, koniec końców i tak nie znam odpowiedzi na pytanie, czy ja musiałbym wszystkie, wszystkie te lokacje popodbijać. No i nie wiemy. To jest, że, że tak powiem, pomoc dla nas. Jakaś. W budowaniu super imperium. Coś i to jest psyte. Okej, jak się tam dostać? Może damy się na górę.
Takie to. Ja tutaj przypadkiem w jakiejś misji nie byłem. Na tym. Jak uczyłem się korzystać z tego swojego super sprzętu dla podróżników. Że tak mogło być. Kurde, nie podoba mi się to. Tak, wiem, że go zabiłem. Mam w to wywalone. Mam w to już wywalone. Bierzemy go i tyle. Zbyt często robię te wszystkie misje właśnie w taki sposób, że jednak daję radę. Znaczy, że robię je, wiecie... Yy... Ej, nie, na sto pięćdziesiąt metrów nie będę leciał, jednak przetransportujemy tym powozem to ciało. I nie wiem, czy drugiej misji ewentualnie też tak nie zrobić. Oczywiście będziemy się starać, żeby, um, żeby żył, ale nie twórzmy, aby to był e, główny cel mojego życia. Bez przesady.
Slowly now. Go on.
I despise being delivered corpses.
Do tego piątego poziomu naprawdę e, u niego nie dużo brakuje. Tu mamy kolejny punkt. Nie wiem, czy od razu po tym nie nagrać sobie jeszcze jednego, bo wtedy wydaje mi się, że udałoby mi się do cna oczyścić wszystko, co tu się znajduje.
Teraz to Jacob by się bardziej nadał, nie? Mogę uratować tych skokierów? W jakiś sposób sprytny? Tak, to też nie muszę. Ostatni. Co jest? Dobra. Nie chciał mi wyjść jakoś. Wektor jakby mu się nie podobał. No i dobra. Jest, jest. Nie wiem, czy teraz nie wyjdzie mi z... A nie. Nie uwolniliśmy, trudno. Wywalone. Wywalone mam. Dobra. Ja na tym kończę i nagramy sobie zaraz jeszcze jeden odcinek, w którym mam nadzieję, że już uda mi się oczyścić tutaj wszystko, co mnie otacza. Także dzięki wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku.